Witam w kolejnym odcinku poradnika do Enshrouded. W tym odcinku pokażę wam, gdzie jest najlepsze źródło cyny. Największe i przede wszystkim najwygodniejsze do wydobywania. Jest to ta kopalnia, rozpadlina górnicza się nazywa. Stąd możemy dotrzeć, jak już odkryjemy pradawną iglicę na wyżynach koczowników. Ewentualnie, jeżeli będziemy tutaj tędy szli, no to nie dojdziemy. Musimy tutaj pamiętać, żeby wyjść na górę i górą iść, ponieważ tutaj jak pójdziemy dołem, to pod tym regionem jest mgła. Więc tak sobie nie przejdziemy łatwo, na przykład tędy nie przejdziemy. Musimy, żeby do tej kopalni dotrzeć, to musimy iść, iść tutaj mniej więcej. Oho. Zaatakował mnie jakiś stwór podczas gadania. I teraz pokażę wam, dlaczego to jest najlepsze miejsce. Jest tutaj po prostu tej cyny od zarąbania i trochę. Wiadomo, że są wrogowie, jak w większości kopalni. Aczkolwiek nie są oni jacyś trudni, nawet jak będziecie tutaj na wcześniejszym etapie, to nie są jakieś jacyś wrogowie trudni. <laughs> Tylko trzeba uważać, żeby nie rozwalić tych beczek, oczywiście. Muszę się tam wrócić po mój ekwipunek. Jak rozwalicie te beczki przez przypadek, to niestety... No to niestety zginiecie. Aczkolwiek nie przy każdym źródle są te beczki. Jak widać, tej cyny jest tutaj naprawdę dużo. Na samym dole jest mgła, ale tam też warto iść, bo jak widać tutaj są całe duże pokłady tej cyny. No i są też dużo, duże pokłady tych robali. Oni mają, mają tutaj te gniazda, więc trzeba na nie uważać. O, a ten, ten taki malutki się zrespił, co to? Pierwszy raz widzę takiego małego robalka. O, i następny taki mały, ale one chyba nie robią nam krzywdy. No. Nie wiem, co się, coś tu się pomyliło? Dlaczego takie małe robale się pojawiły? O co chodzi?
Dobra, mniejsza z tym. Najlepiej sobie zrobić właśnie obóz tutaj na górze. No po prostu wlatujemy sobie na dół i, i bez problemu respimy. Tutaj można sobie też przy obozie postawić w razie czego stół warsztatowy, dzięki czemu będziemy mieć miejsce, gdzie będziemy w stanie naprawiać kilof i, no i po prostu będziemy móc bez konieczności teleportowania się gdzieś dalej będziemy mógł sobie wydobywać tą cynę. Jest to najlepsze źródło cyny. Jeszcze gdzieś tutaj po mapie są pojedyncze jakieś miejsca, gdzie jest ta cyna, ale nigdzie nie ma jej tak dużo jak tutaj, więc jeżeli chcecie w kilka osób iść po cynę, no to jest to zdecydowanie najlepsze miejsce. Zapraszam do kolejnego odcinka i pozdrawiam.